Witamy w Stanach Zjednoczonych po raz pierwszy już od tak dwudziestu kilku lat bodajże. Kiedy ostatnio tutaj byłeś w Stanach Zjednoczonych?
Ja również oczywiście kłaniam się y, pięknie. Witam Państwa serdecznie. No, jestem na amerykańskiej ziemi, w przepięknym Chicago, które po krótkich odwiedzinach pozostanie w mojej pamięci, ponieważ to, co mnie spotkało, życzliwość i w ogóle atmosfera na koncercie, długo zostanie w mojej pamięci, a może, na, a może nawet bardzo długo.
No właśnie, Janusz, ja chciałem nawiązać do twojego dzisiejszego wejścia na scenę, które było naprawdę niesamowite. Szedłeś przez środek sceny, ludzie cię y, witali się z tobą, zablokowali cię, nie mogłeś zacząć koncertu w ogóle.
Zablokowali. <laughs>
Wchodziłeś, no, że tak powiem, jak Andrzej Gołota na scenę ze swoich najjaśniejszych, najświetniejszych czasów y, na ring. I ty właśnie dzisiaj zdobyłeś ten ring, zdobyłeś ten ring chicagowski. I zdobyłeś go, mogę powiedzieć, nokautem.
Ale bokserem nie jestem. <laughs>
Nie, nie jesteś bokserem, ale twoją muzyką zdobyłeś, znokautowałeś, znokautowałeś nasze serca, można tak powiedzieć.
No, bardzo dziękuję za, za spostrzeżenie. Oczywiście z wielkim szacunkiem do Andrzeja Gołoty, którego, którego znam, w ogóle wszyscy znamy. Cieszymy się z tak wspaniałego sportowca. Natomiast, no cóż, moje wejście na salę było rzeczywiście bardzo mocne.
Było sentymentalne dla ciebie, czy zostanie, zostanie w twojej pamięci na zawsze?
To znaczy,
Ja zauważyłem, powiem tak, że ja, ja zauważyłem po tobie, że, że byłeś naprawdę bardzo wzruszony, y, przemieszczając się pomiędzy tymi ludźmi, podając im y, swoją dłoń.
czy takie sentymentalne, ja chciałem.
Oni, y, kiedy obściskiwaliście się razem z twoimi fanami, których było naprawdę mnóstwo, ponieważ sala była wypełniona po brzegi, no i ludzie śpiewali z tobą wszystkie, wszystkie twoje najlepsze utwory. Zresztą ja nie wiem, czy masz jakiś zły, chyba nie jednak.
No, dziękuję. No rzeczywiście publiczność dała swój wyraz wdzięczności i sympatii do mnie. No, myślę, że ja też, wioząc tutaj ze sobą swój repertuar, byłem przygotowany na spotkanie z publicznością chicagowską. Natomiast samo wejście, no rzeczywiście było cudowne.
Słuchaj, teraz
Tyle pocałunków.
Właśnie nie dostałeś właśnie...
<laughs> Poli, policzki było, że, że nie, nie, moja żona jest bardzo inteligentna, więc nie może być zła w ogóle tak dalej.
Nie była żona zła?
Zresztą jak wszystkie żony są inteligentne, ale tu nie ma, tu nie ma o co być złym, tu należy się cieszyć z tego, że coś tak wspaniałego jest w powitaniu właśnie.
Janusz, co mnie bardzo zdumiewa, to dzisiaj mieliśmy cały przekrój publiczności, oprócz tej najmłodszej, poprzez do tych w średnim wieku, młodych, dorastających oraz i najstarszych, czyli, czyli twoja muzyka jest ciągle żywa, ciągle tkwi w sercach nie tylko ludzi z twojego pokolenia, ale również, również tych młodszych, którzy się wychowują na twojej, na twojej, na twojej muzyce.
W rzeczy samej rozpiętość wieku publiczności była bardzo duża. Nie wiem, czy zauważyłeś, że była rodzina z czterema krasnoludkami, w ogóle cztery, pięć, sześć i siedem latek w ogóle dzieciaki miały.
No właśnie do tego, do tego, do tego zmierzam.
To bardzo było przyjemne.
Tak, i te dzieciaki, i te dzieciaki czekały na, na koniec koncertu oraz na zrobienie sobie zdjęcia z, z Januszem Laskowskim, tak.
Tak, tak było. No właśnie, no właśnie, yy, przekrój wiekowy mojej publiczności po prostu jest no, od do.
Jak to wygląda w Polsce?
Yy, mo-, może dokończę od do, to znaczy od, dzie-, od dzieciństwa, od dzieci do yy, ludzi już po prostu, no, wiekowych po prostu, tak. No i moja generacja, yy, i wiek balzakowski w ogóle i tak dalej, i tak dalej. Ale do moich koncertów przychodzą yy, właśnie yy, ludzie w różnym wieku. W Polsce, gdzie grywam koncerty w różnych oczywiście miejscach, miastach, również przychodzi i młodzież, i dorosła publiczność, i starsi rówieśnicy, bo ja już jestem troszeczkę, no, mam swoje tam lata, ale, ale czuję się świetnie. I czuję się świetnie z tego powodu, że ta retrospekcja wiekowa bardzo mnie szanuje, a jednocześnie napawa dumą, aby móc stworzyć nowe rzeczy, bo tak tworzę.
Słuchaj, powiedz mi coś o czasach P R L-u, P R L-owskich koncertów typu Sopot, Opole, jak to się wtedy, jak to się wtedy odbywało, jak to się...
Nie wiem, może jakąś anegdotę opowiesz o, o, o czymś, jak je, czy was kontrolowali wtedy y, funkcjonariusze różnych y, służb, y, jak to się wtedy o, o, odbywało? Wielkie imprezy, y, wódeczka, y, nie wiem, y, goździki, y, ogórki kiszone, czy jak to wtedy, jak to wtedy było? Bo czasy były na pewno inne.
No ja akurat, tak, czasy były inne. Ja rzeczywiście y, przeszedłem wszystkie hierarchie y, popularności, sławy, wiesz, tego. Ale ja nie byłem, nigdy nie byłem takim ugiętym artystą. Ja po prostu robiłem swoje i nigdy nie pozwalałem sobie na ingerencję. Aczkolwiek cenzura swoje robiła, prawda? No ale cenzura swoje, a my swoje.
A wy swoje. Czy właśnie chciałeś się gdzieś y, w twoich tekstach, które są w zdecydowanej, w zdecydowanej większości o, o marzeniach, miłości i tak dalej, czy starałeś się też, też przemycić właśnie jakieś, jakieś teksty, które się odnosiły do tamtych czasów poprzez, poprzez właśnie jakieś insynuacje, jakieś pokrętne, pokrętne, pokrętne teksty odnoszące się do tej sytuacji, która była wtedy? No bo wtedy byłeś jednak największą y, gwiazdą, właśnie w tych czasach, y, tak, no koniec lat siedemdziesiątych, załóżmy, tak, osiemdziesiąte lata.
No nie było, nie było lekko, po prostu, tak jak powiedziałem, yy, z cenzurą. Ale yy, moje piosenki dawały ludziom chyba jakąś radość, szczęście, chociaż ja by...
No dają je do teraz.
Dziękuję, tak, oczywiście. Chociaż ja byłem człowiekiem takim troszeczkę odstawianym na bok. W tym sensie, że no, nieczęsto było mnie widać w telewizji, tam powiedzmy w radio w ogóle i tak dalej.
No ale kolorowe jarmarki każdy śpiewał.
Ale ja się, no tak, po, po, po festiwalu opolskim w rzeczy samej piosenka stała się w pewnym sensie hymnem i każdy, każdy, kto oglądał Opole, a później przekazując kolorowe jarmarki, śpiewał tak. Nawiasem mówiąc, kiedyś spotkało mnie takie, skoro mówisz o jakimś, jakichś anegdotach, o jakimś tam powiedzmy śmiesznej sytuacji, to po koncercie kiedyś wyszliśmy z, z hotelu i szliśmy do, do auto, autokaru i szła pewna pani z takim malutkim chłopczykiem, a on poznał mnie i mówi: mamo, mamo, patrz, patrz, kolorowy jarmarek poszedł.
<laughs> No tak.
<laughs> Tak.
No więc y, takie, takie rzeczy, rzeczy były.
Zdarzały się takie śmieszne sytuacje.
No zdarzały się też takie sytuacje, że na swój koncert, chociaż w radio o tym mówiłem, może nie wypada powtarzać, ale ja, to, to moja, moja y, y, sytuacja, mój epizod, więc mogę. Często było tak, że tak było dużo ludzi, że i, i dwa razy wchodziłem przez okno <laughs> na, na swój koncert, bo nie było możliwości przejść. Taki był tłum ludzi od dachu.
Naprawdę? Musiałeś się jakby przemycić na swój koncert?
No, no po prostu nie, no nie było wejścia, nie było możliwości, więc po prostu okno mówi, panie Januszu, przez okno, ciach, weszliśmy i było okej.
Wiesz, no, lata temu zaczął się fenomen La-, Laskowskiego, no i można powiedzieć, że trwa do dzisiaj. No, przyleciałeś tutaj do nas za ocean, taki szmat drogi, okazuje się, że, że wszyscy śpiewają razem z, z tobą twoje piosenki, więc jednak stałeś się y, artystą nieśmiertelnym.
No ja sam do siebie tego nie, nie yy, po prostu no, nie przykleję tej łatki, prawda, bo z tym różnie bywa, ale yy, może to jest, może to jest taka, taki moment, że te, te pięć minut moje w dalszym ciągu trwają.
Coś w tym jest.
Rzeczywiście przylecieliśmy do Chicago na jeden koncert, jedynie do Stanów Zjednoczonych, z wielkimi trudnościami wizowymi w ogóle i tak dalej, ale poradziliśmy sobie dzięki yy, właśnie Agnieszce, tak, tak, Topolskiej, która przezwyciężyła te wszystkie historie.
Agnieszce, tak.
W każdym razie z szacunkiem dostaliśmy już później wszystko w ogóle i tak dalej, i tak dalej. Natomiast, natomiast jak już powiedziałem, przylecieliśmy na jeden koncert, bo wracam do Polski, do kraju, gdzie mam pewne zobowiązania w ogóle i tak dalej. Ale mam nadzieję, że po tym koncercie w Chicago może się <laughs> jeszcze spotkamy.
Zdarzy się następny. No słyszałem właśnie, że chcesz, chciałbyś zagrać koncert plenerowy, który jest na pewno, wiesz, no w takim fajnym koncercie, gdzie, koncertem, gdzie jest taka większa interakcja może z ludźmi, bardziej wiosenny. A teraz jeszcze chciałbym się spytać, bo powiedziałem...
Jeśli mogę, jeśli mogę, to właśnie ta interakcja dzisiaj była rewelacyjna w ogóle, bo tłum, w ogóle sala wypełniona po brzegi, tak jak powiedziałeś, dała mi do po prostu takiego bodźca, że, że właściwie to nie warto jeszcze kończyć pewnych spraw.
Tak, proszę.
I ja nie postawiłem kropki nad i i na pewno Jeśli się nadarzy okazja taka, że będą zapraszać mnie właśnie do Chicago, to na pewno przylecę z wielką przyjemnością.
No właśnie przed naszym wywiadem powiedziałeś mi, Jacek, ja jeszcze jestem ciągle młody. I to widać po tobie.
<laughs> No, <laughs> czy ja tak powiedziałem, że <laughs> ciągle jestem młody? Nie. Powiedziałem, że się dobrze czuję w ogóle, tak.
Że się dobrze czujesz. Czujesz się, no właśnie czujemy się na, ty, na, na tyle jesteśmy młodzi, na ile się czujemy.
Jest okej. Oczywiście. Oczywiście. Wiesz, ja wykonuję w sumie pełen koncert sam z moimi muzykami. Wykonuję dwadzieścia sześć utworów i, nie, i wcale nie takich łatwych.
Tak, tak, to jest wielkie, wielkie przedsięwzięcie. Teraz cię chciałem jeszcze może na koniec spytać, bo przed twoim koncertem y, zagrała właśnie nasza tutaj y, chicagowska Agnieszka Topolska, która miała taki jakby y, mini recital, można powiedzieć, taki promujący jej nową płytę, która teraz wychodzi. Y, powiedz, co, co sądzisz o niej, ty jako, y, ty jako znawca, no znawca głosu, ona w tym y, debiutuje.
Proszę mi wybaczyć, ale ja nie, nie przyswoję do siebie jako znawcą w ogóle i tak dalej, bo ja nie umiałbym po prostu siedzieć w jury i oceniać, ponieważ, ponieważ nie wypada mi jako artyście oceniać kogoś innego w ogóle i tak dalej. Ale chcę ci powiedzieć, że Agnieszka Topolska to wyjątkowy talent i oczywiście śpiewa przepiękne nasze polskie piosenki z wielką wrażliwością, uczuciem, no i muzykalnością w ogóle. Także ja jestem bardzo, bardzo z tego powodu happy i jeżeli cokolwiek, kiedykolwiek się nadarzy tu w Stanach Zjednoczonych jakieś koncerty, to naprawdę z przyjemnością za-, zaproszę ją jako gościa swojego, prawda, bo repertuarowo ja jestem bardzo niezależny, mam wszystko, co mi potrzeba, ale sam stałem i słuchałem z wielką przyjemnością Agnieszki Topolskiej.
Może kiedyś y, wystąpicie razem w duecie Laskowski-Topolska.
Niewyk-, niewykluczone, ponieważ właśnie Agnieszka, z tego, co mi powiedziała, że bardzo lubi śpiewać moje piosenki i, i powiedziała o, o, o tytułach, więc przy jednym byłem troszeczkę taki, no czy sobie poradzi w ogóle, ale ona poradzi sobie.
Więc dziękujemy bardzo za, za wizytę w Stanach Zjednoczonych. Czekamy na następne koncerty. Y, być może jeszcze w tym roku.
Jesteś, jesteś taki życzliwy?
Być może
<laughs> Dziękuję ci, Jacek.
<laughs> jestem taki ba- bardzo i bardzo naprawdę czekamy.
<laughs>
Ja byłem pod naprawdę, y, mogę powiedzieć tak, również pod ogromnym y, wrażeniem tego, tego koncertu i przy którymś utworze, już nie pamiętam, y, jaki to był tytuł, ale wiem, że jak byłem na kolonii y, gdzieś tam mama mi wysłała gdzieś nad morze w Polsce jeszcze, to przy którymś z, twoim, z twoich utworów pierwszy raz pocałowałem dziewczynę w szyję, a miałem wtedy chyba, nie wiem, może z jedenaście lat.
O, to wysoko mierzyłeś od razu, <laughs> tak, ale super, to mi się podoba, tak.
<laughs> Wysoko mierzyłem, ale się udało, ale się udało.
A może to było, och, jak bardzo cię kocham.
Wła- właśnie, właśnie, naprawdę. Och, jak, tak, tak, tak.
No.
To był ten kawałek i wtedy to była, pamiętam jak dziś, Ania i mieszkała w Łodzi na ulicy Traktorowej i, i
Ale przy tym miejscu, przy tym, przy tym, przy tej piosence tylko tam można całować w ogóle.
No tak, dziękujemy, dziękujemy. Ja dziękuję, dziękuję bardzo za wywiad.
Ja również dziękuję ci bardzo.
No i jeszcze raz, było naprawdę cudownie i naprawdę było nam miło tutaj Ciebie gościć, a mnie również wielką nobilitacją porozmawiać z Tobą i przeprowadzić wywiad. Jacek Stolarski, Super Express. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.